Za chwilę Mam Talent. Zapraszamy na ostatni półfinał na żywo. A już o dwudziestej drugiej dwadzieścia Sandra Bullock i Hugh Grant w komedii Dwa tygodnie na miłość. Rozkapryszony bogacz zatrudnia skromną prawniczkę. Czy tę parę połączy niechęć, a może miłość?
Wygraj kampera o wartości czterystu tysięcy złotych i zabierz przyjaciół w podróż życia z produktami marki Duda. Grilluj, chilluj i baw się razem z nami. Kup dowolny produkt marki Duda objęty promocją. Zarejestruj dowód zakupu na w w w kropka loteria z kamperem kropka p l i graj o kampera oraz inne atrakcyjne nagrody. Promocja trwa do piętnastego sierpnia.
Sponsorem programu jest firma Ziaja, producent kosmetyków z nawilżająco odżywczej serii Kokos Pomarańcza.
Sponsorem programu jest producent karmy dla psów i kotów Dolina Noteci.
Na program zaprasza sponsor, producent owocowych herbatek Lipton.
To jest program Mam Talent.